Prognoza pogody, dzień dobry. Weekend najpiękniej zapowiada się w Polsce południowej. Tam będzie najcieplej, będzie najwięcej słońca, najmniej deszczu, choć ten oczywiście jest bardzo potrzebny, ale się pojawi na pewno w przyszłym tygodniu. Na północy większe zachmurzenie i przelotne opady deszczu. Dzisiaj po południu może popadać w pasie wybrzeża, aż po Warmię. Nad resztą Polski słonecznie i gorąco, nawet miejscami wystąpi upał. Na Dolnym Śląsku temperatura może wzrastać do trzydziestu stopni. Najchłodniej na Suwalszczyźnie dwadzieścia dwa, ale też w rejonie Zatoki Gdańskiej około dwudziestu czterech stopni. Tutaj ciśnienie spada. Wiatr słaby i umiarkowany, silniejszy na wybrzeżu do około pięćdziesięciu kilometrów na godzinę, w Sudetach do sześćdziesięciu. Niedziela to bardzo gorący i przeważnie słoneczny dzień. W wielu miejscach sporo y, takiego pięknego słonecznego nieba. Proszę się nie przerazić chmurami i burzami, bo y, te burze, jeśli się pojawią i opady deszczu też na przeważającym obszarze, to dopiero późnym popołudniem, a nawet wieczorem i wystąpią w takim pasie od Podlasia przez Mazowsze, Lubelszczyznę, aż po Górny Śląsk i Małopolskę. Ale przez większą część dnia właśnie w centrum i na południu bardzo słonecznie i bardzo gorąco, do trzydziestu dwóch stopni, więc taki przejściowy, no właściwie jeden bardzo ciepły dzień, bo od poniedziałku już chłodniej. Nieco gorsza sytuacja na północy, no z pewnością nie będą zadowoleni ci z Państwa, którzy wypoczywają nad Bałtykiem, bo tutaj chłodno, około dwudziestu dwóch do dwudziestu trzech stopni. I jutro będzie się chmurzyć, tutaj od rana już te chmury, miejscami też przelotne opady, choć na ogół słabe. Ciśnienie dalej będzie spadać, dziewięćset dziewięćdziesiąt sześć hektopaskali na barometrach w stolicy. Warunki biometeorologiczne na koniec. Na wschodzie dzisiaj korzystne, a na zachodzie, na północy obojętne, bo tam wystąpi upał. Do zobaczenia.